Będziemy rozmawiać na temat zarabiania przez internet. Beata, którą zaprosiłam na naszego live'a, jest kosmetyczką. Od wielu lat współpracuje z klientką, ponieważ ostatnio wrzuciłam rolkę, na której zapytałam, jakie tematy Was interesują tutaj na moim koncie i wyszło, że najwięcej to chciałybyście wiedzieć na temat właśnie zarabiania przez internet oraz jak pozyskiwać klientów. Jak pozyskiwać klientów możecie dowiedzieć się z mojego darmowego kursu, który jest oczywiście, link jest do zapisu w bio i będziemy zaraz rozmawiać. Cześć Beatka.
Cześć. Słychać mnie dobrze? Witaj, Monika.
Tak, bardzo dobrze Cię słychać, bardzo dobrze Cię widać.
Super. No.
A na razie powiemy o zarabianiu przez internet, bo dzięki temu, że otworzyłyśmy się na różne możliwości, to miałyśmy możliwość się poznać w ogóle, tak? Także to też jest świetna rzecz. Od czego to w ogóle u mnie się zaczęło? Od czego ja zaczęłam się zastanawiać w ogóle, no bo z reguły jest tak, że jak jesteśmy w szkole, zaczynamy naszą działalność zawodową, no to mamy dwa wyjścia, albo etat, albo działalność, tak, gospodarcza. Większych możliwości nie było. Teraz internet dał nam no, multum, tak, różnych rzeczy i tylko kwestia tego, czy jesteśmy otwarci na poszukiwania naszej drogi, czy nie, ale możliwości mamy bardzo, bardzo dużo. I mi dało do myślenia czas pandemii. Nie wiem jak tobie, Beata, ale ja właśnie wtedy zaczęłam się zastanawiać, bo moje główne źródło dochodu po prostu się wyzerowało.
Też.
No i musiałam szybko zacząć funkcjonować, no bo wiadomo, każdy ma rachunki do płacenia, a to, co zawsze było dostępne, po prostu przestało być, tak? Ja współpracuję z gabinetami kosmetycznymi, one zostały zamknięte na cztery spusty, ja zostałam z towarem na półkach, bez możliwości spieniężenia tego, no i właściwie co tutaj teraz robić, tak? Możliwość była jedna taka, no żeby otworzyć się, tak, na coś, żeby coś tutaj wymyśleć i wykombinować, żeby zacząć pieniężyć to, co się ma na półkach, tak? No i ja weszłam właśnie, rozbudowałam sklep internetowy, weszłam na Allegro, tak, do sprzedaży zaczęłam raczkować i jakoś to się tutaj zaczęło bujać, ale też zaczęłam rozglądać się za takimi innymi rzeczami, które są niezbyt takie oczywiste, tak, za firmami, z którymi mogłabym współpracować na zasadach linków afiliacyjnych. Dla mnie to jest niedawno, tak, wynaleziona rzecz.
To tak fajnie tajemniczo brzmi, tak wiesz.
<laughs>
<laughs> Linki afiliacyjne trochę trąci afirmacją, coś tam, coś tam.
Tak. I różnymi innymi, i czymś, i jakieś ciemne sprawy, nie? Różne inne ciemne sprawy.
No właśnie, takie trochę to jest o.
Ale Ale właśnie, linki afiliacyjne, to ja też może tak dopowiem jeszcze, one są nazywane też linkami takimi zakupowymi bądź partnerskimi, tak, które daje nam firma, od której kupujemy na przykład produkty, bądź polecamy te produkty, tak, bo na przykład to jest sklep internetowy, który chce sprzedać więcej, tak, jeżeli my będziemy polecać te produkty, ktoś będzie kupował w tym sklepie, to my za te polecenia po prostu mamy dodatkowe pieniądze. I dla mnie to jest super, bo wydatków jest zero, tak? Nie wydajemy pieniędzy. Normalnie na jakąkolwiek działalność musimy wyłożyć z kieszeni no, sporą gotówkę, tak? A tutaj bez żadnych inwestycji albo z minimalnymi inwestycjami możemy fajnie funkcjonować i zarabiać po prostu pieniądze, tak? Także to taka fajna rzecz, tak?
Na dodatek, nie wiem, czy mogę jeszcze się tak wtrącić, na dodatek <laughs> jest to też bardzo proste, bo my sobie czasami myślimy, a jest to takie skomplikowane, czy nie wiadomo, co się za tym kryje.
Mamy tutaj, proszę.
A tak w rzeczywistości, no ja się też przekonałam, to jest bardzo proste, zwłaszcza dla nas kosmetyczek, to jest proste, natomiast dla każdej dziewczyny, która stosuje dany produkt i jest z niego zadowolona, to uważam też już jest ekspertką w tej dziedzinie, no bo jak stosuje dany produkt, jej działa i jest z niego zadowolona, więc cóż to jest trudnego udostępnić taki link koleżance, przyjaciółce, mamie, cioci, kuzynce, komukolwiek, kto też chce spróbować i zobaczyć. To jest tak samo, jakbyś poszła z nią, nie wiem, do jakiejś perfumerii, pokazała, słuchaj, to jest to, to, to i tego używam i ta osoba sobie kupiła. Więc tutaj siedzimy w domu, nawet możemy to wysłać po prostu i nie wiem, z drugiego końca świata się z kimś połączyć i ten ktoś może mieć dostęp do sklepu, jeśli firma na przykład działa na danym terenie, no to to jest fantastyczna sprawa.
Tak.
Proste.
Tutaj nie zamykamy się tylko w kosmetykach, tak? Bo ja na przykład mam współpracę z firmą IT, która wymyśliła taki flowbox, tak, dla sklepów internetowych, działający na zasadzie sztucznej inteligencji, tak.
Mhm.
Ja jestem partnerem tej firmy i polecam właśnie osobom, które mają strony internetowe, które sprzedają różne rzeczy i chcą jeszcze lepiej sprzedawać, właśnie tego typu produkt, tak. Tak samo jest z hostingiem, tak samo jest z różnymi innymi rzeczami, tak, które polecają, no poleca się różne rzeczy, tak, niekoniecznie właśnie kosmetyki. No nam ta branża jest najbardziej, że tak powiem, bliska i sercu i bardzo ją lubimy, tak, dlatego też często o niej mówimy, bo jeszcze cały czas taka jest
Blisko. Mhm.
Niewiadoma, tak? O, taka właśnie, no właśnie, nie wiadomo, co to właściwie są te linki afiliacyjne, nie?
Mhm.
Bo jak ja czasami o tym mówię, to ludzie na mnie patrzą, jak zaczynam dopiero opowiadać, na czym to polega, no to wtedy, a okej, nie? To sporo. Wtedy już osób wie. To ja tylko jeszcze tak szybko powiem, jakie mam tutaj wypisane na dzisiaj możliwości zarabiania. Wiem, że tak, można być na przykład przedstawicielem Thermomix. Są takie możliwości. Można wypełniać ankiety na przykład na różne tematy, tak? I wtedy w różnych wiadomościach mówią, że sondaże są takie i siakie i właśnie ze względu na to, że ktoś wypełnia tego typu ankiety, mamy te sondaże i te wszystkie wyniki, które nam potem opowiadają. Można sprzedawać właśnie przez stronę internetową, tak jak ja też to robię. Można sprzedawać właśnie na marketplace'ach, czyli Allegro, Ceneo, Empik, te wszystkie różne skupiska ogromnych platform, gdzie jest bardzo wielu sprzedających i bardzo wielu kupujących. Można grać w gry i za to ludzie mogą nam płacić. Można oglądać reklamy, to też są takie inne rzeczy. Można sprzedawać też swoje usługi przez internet, tak? Czy jak ktoś jest w czymś dobry, a ktoś inny nie ma czasu, to może oddelegować na przykład prowadzenie Facebooka, Instagrama, wprowadzania faktur do systemów sprzedażowych, tak? I różnych tego typu rzeczy, żeby odciążyć różne osoby, czy właścicieli, czy kogokolwiek. Także i tak właśnie tutaj mam na sam koniec ładnie napisane, że jeszcze można sprzedawać swoją wiedzę w produktach cyfrowych, tak? Ale też można współpracować z twórcami, tak? Jeżeli ktoś już jest, kto ma produkt cyfrowy i my na przykład lubimy tego typu rzeczy, to możemy właśnie porozmawiać z tą twórcą, tak? Że słuchaj, ja będę twoje produkty polecać, ale ty się podziel ze mną kwotą tego kursu, tak? Także żeby obie osoby, obie strony były zadowolone. Także myślę, że to też jest fair, no bo obie strony wykonują pracę i każdy z tej pracy ma dodatkowe profity. No i właśnie na samym końcu napisałam sobie to, o czym na początku powiedziałam, że współpraca właśnie na zasadach partnerskich, tak, czyli z tymi różnymi firmami, czy kosmetycznymi, czy IT, czy technologicznymi, czy właśnie przy sprzedaży kursów różnego typu. No i teraz jeszcze powiem tak, że nie wiem, czy Wy zauważacie i czy Ty, Beatko, zauważyłaś, ale ja zauważyłam, że bardzo dużo osób takich znanych, takich, które cokolwiek w życiu osiągnęły, zarobiły spore pieniądze, mówią o tym otwarcie, że zarabiają z różnych źródeł, tak? Że mają tutaj jakieś udziały, tam mają jakieś udziały, tak? I szczycą się właśnie tym, że to nie jest jedno, jedyne źródło, no bo właśnie nigdy nie wiadomo, co to się w życiu zadzieje i no i trzeba być, że tak powiem, tutaj przygotowanym na wszystko, nie? Nie wiem, czy zauważyłaś.
Zauważyłam, jest to jak najbardziej okej. Kiedy ja byłam młodziutka i pracowałam jeszcze w biurze, to były lata 80., I właśnie pracowałam na kopalni jako planistka w biurze też, no to ja sobie nie w ogóle nie było mowy o czymś takim, żeby gdzieś jeszcze indziej zarabiać. I jeśli ktoś chciał zarabiać, to szedł do jakiejś dodatkowej pracy, na przykład na pół etat, czyli pracę swoją wykonywał 8 godzin gdzieś i jeszcze dodatkowo jak chciałaś gdzieś coś zarabiać, musiałaś poświęcić swój czas i iść dodatkowo na jakiś pół etat, czy do jakiejś innej pracy, no bo na cały etat już nie dało rady. Natomiast czasy się zmieniły, jest jak jest, ale uważam też, że czasy się zmieniły na korzyść. Pod tym względem, że my możemy zarabiać z wielu źródeł i jest to jak najbardziej fajne, jest to jak najbardziej okej, z tego względu, że my mamy też zabezpieczenie, bo jeśli gdziekolwiek się dzieje w jednym miejscu, tak jak ty mówiłaś wcześniej o zamykaniu gabinetów, kiedyś na live też już poruszałyśmy ten temat, zostałyśmy praktycznie postawione pod ścianą i fajnie jest mieć drugie, trzecie, nawet i czwarte źródło dochodu i wcale to nie wymaga od nas poświęcenia multum czasu, że musimy 10 godzin czy 12 godzin pracować, żeby mieć połapane te wszystkie biznesy, tylko możemy wprawić coś w ruch, poświęcić czemuś czas, przyjrzeć się, rozpatrzyć, wprawić to w ruch i potem już mieć z tego pieniądze. Ja uważam, że to jest bardzo fajne wyjście i to też świadczy o tym, że patrzymy realnie i rozsądnie na nasze i wydatki, i na nasze finanse, na nasz budżet, no i chcemy się też tym samym zabezpieczyć, tak?
Bo to też jest fajne właśnie, że jeżeli mamy jakieś takie dodatkowe źródło, to jeżeli chcemy sobie coś kupić, to nie mamy wyrzutów sumienia na przykład, tak, że o, zabieram pieniądze, muszę sobie kupić torebkę czy cokolwiek. My kobiety mamy różne potrzeby, tak? I wtedy z tego budżetu domowego czasami jest ciężko, szczególnie teraz, nie? W tych czasach, kiedy wszystko jest bardzo drogie i naprawdę musimy zacząć liczyć pieniądze. Także tutaj otworzenie się na różne źródła i różne możliwości to jest naprawdę fajna rzecz, bo czasami sami nie zdajemy sobie sprawy z tego, no bo z różnymi osobami rozmawiamy, różne osoby do nas na przykład piszą, tak, bo media społecznościowe są o tyle fajne, że obca osoba może do nas napisać, przywitać się, tak, i coś nam zaproponować, tak, i są takie osoby, które bardzo źle na to reagują, ale są takie, które na przykład chcą posłuchać chociażby, tak, i wtedy wyciągnąć własne wnioski i stwierdzić, czy to jest na przykład coś dla nich, czy nie. To jest właśnie fajne, żeby się otworzyć, tak, bo no różne możliwości stoją przed nami otworem. Znamy obie dziewczynę, która przez 20 lat zamykała się na różnego typu projekty i w pewnym momencie się otworzyła i powiedziała: Boże, dlaczego ja tak długo czekałam, tak? No i radzi sobie świetnie, jest bardzo zadowolona, tak? Także to też jest fajne, że w pewnym momencie też można rzucić etat, który mamy, którego nie lubimy, tak? Bo to też jest tak, że czasami mamy taką pracę, którą musimy wykonywać, no bo wiadomo, no trzeba płacić wszystkie podatki i wszystkie rachunki, no bo takie jest życie, ale praca nie daje nam satysfakcji, albo mamy szefów takich niekoniecznie, którzy rozumieją nasze potrzeby, albo po prostu osiągnęłyśmy już maksymalną rzecz i już nie możemy się dalej rozwijać, nie?
Mhm.
Także no to też jest właśnie to, że w innej działalności albo w pokrewnej możemy rozwinąć się bardziej i poczuć się takie wolne, nie? I mieć właśnie pieniądze na dodatkowe rzeczy.
Dokładnie. Mhm, dokładnie. I wiesz co, jeszcze mi przychodzi teraz na myśl, ostatnio poznałam na jednym ze szkoleń ProSpeaker, w którym miałam okazję też uczestniczyć już, ale jako trenerka z drugiej strony, ale poznałam przecudowną kobietę, dobrze po 60 i babeczka po prostu tak pootwierana na możliwości, to było coś niesamowitego, także też to jest fajne, że teraz nie ma ograniczeń co do wieku, tak, no bo w pewnym momencie wchodzimy w wiek emerytalny, no i teraz z takim tradycyjnym biznesem, z otwarciem tradycyjnego biznesu może być różnie, tak, trzeba, nie wiem, lokal wynająć, ja się ostatnio też tak trochę rozglądałam za lokalem, bo z koleżanką chciałyśmy takiego deala zrobić, no ale trochę się boimy właśnie, jak to będzie wyglądać, jaki będzie czynsz, czy te klientki będą wracać, jak to będzie wyglądać i szczerze mówiąc odłożyłyśmy sobie to na bok, ale właśnie teraz otwierając sobie swój własny biznes, możemy praktycznie go otworzyć od już, możemy zacząć działać i nie mamy żadnych kosztów, żadnych strat. I nawet osoby, które nie miały doświadczenia w prowadzeniu swojego własnego biznesu, no to tutaj przy czymś takim, no praktycznie to jest tak proste, że wystarczy to było odpowiednio nakierować czy wytłumaczyć, bo zawsze jest osoba, która taką osobę wprowadza, no i może się zadziać magia. I jak się coś podzieje, czy będzie nam brakowało jakiejś kompetencji, czy jeszcze umiejętności, no to nic takiego się nie wydarzy, bo nie generujemy jakichś tutaj mega strat, tak? Opłat czynszu, media, wynajęcie lokalu, no cokolwiek.
Kosztów, tak. Dokładnie.
No i to jest też fajne, że tu każdy wiek i na tyle proste, że właśnie nie generujemy sobie tych kosztów, nie?
I każdy może spróbować, tak? I zobaczyć, czy to jest dla niego, czy to nie dla niego, właśnie bez generowania jakichkolwiek kosztów, nie?
Tak.
To jest właśnie fajne.
Mhm.
A cudowne jest to, że można zyskać właśnie wspaniałe znajomości, sporo kompetencji, które mogą nam później w życiu, że tak powiem, pomóc, tak? Znaleźć na przykład inną, lepszą, fajniejszą pracę, tak? Bo douczymy się albo pozyskamy jakieś takie miękkie kompetencje, których wcześniej nie miałyśmy albo nie mogłyśmy zdobyć, no bo miałyśmy taką pracę, jaką miałyśmy, tak? Od A do Z.
Pewnie tematu nie wyczerpałyśmy, bo to jest temat rzeka, zawsze można dodatkowo jeszcze o czymś powiedzieć i na pewno nieraz się jeszcze spotkamy. Bardzo Ci dziękuję, było bardzo miło, sympatyczne, jak zwykle zresztą. Poruszyłyśmy wiele różnych tematów. Jeżeli oglądacie z odtworzenia, to dajcie znać właśnie w komentarzu, co Was tutaj zainspirowało, co wyniosłyście, wynieśliście z tego spotkania. Miejmy nadzieję, że coś skorzystaliście z tych wielu rad i tych wielu rzeczy, które tutaj poruszałyśmy. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Tobie, Beatko, wszystkiego dobrego. Do przyszłego tygodnia.
Ja Tobie też dziękuję, dziękuję dziewczyny za obecność, było przecudownie tutaj gościć na tym spotkaniu. Dziękuję Ci, Monika, że masz do mnie takie zaufanie, mnie tu zaprosiłaś.
Dziękuję Ci bardzo. Trzymajcie się, pa.
Pa, pa.